Z tej strony Tiger, jest drugi remont, robimy tego pokoju. Chyba widzicie, że wszystko jest zerwane, ta cała tapeta. Wszystko, zobaczcie sami ogólnie. Teraz robimy coś takiego, bo trzeba wyskrobać. Mam szpacheleczkę ładną. Zacząłem tu już wcześniej robić. Trzeba wyskrobać to, co odchodzi. O, widzicie? To, co odchodzi, to trzeba wyskrobać ogólnie. Jeszcze najlepiej metodą coś takiego. Namacza się. Musi to wchłonąć. I o, widzicie? Jak pięknie idzie. O. O. I tak trzeba będzie całą ścianę, tu co odchodzi. No jeszcze mi czeka do zrobienia sufit. O. Bo tutaj kiedyś się zalało. I teraz to muszę wszystko ogólnie wyprostować, bo tu już tyle lat nie było używane w ogóle tego mieszkania, tego pokoju. Teraz się staram tu porobić właśnie coś takiego, żeby wyremontować, żebyśmy mieli duży pokój gościnny. O, widzicie? Na razie robię. Leci, leci. Później będzie trzeba zgipsować to właśnie, te dziury, gdzie są na przykład. Tu akurat, o, tu na przykład. Widzicie? Jest ten. No teraz trzeba w ogóle ogólnie całą ścianę, wszystkie ściany zgipsować, wyrównać, żeby ładnie nałożyć, tak jak na przykład tutaj macie. Tu na przykład jest cała, o, widzicie. No to odchodzi jeszcze. Jeszcze te kawałki są tapet. Widzę? Ale widzicie. Idzie, idzie, idzie jak nie wiem co. Małe. O. O, widzicie, jak pięknie schodzi.
Powinna być specjalna taka szpachelka do właśnie obcych, bo taką szpachelką miałem kiedyś, właśnie taką specjalną właśnie szpachelkę właśnie na takie. Widzicie, jak to schodzi? No i tak będzie trzeba tu zgipsować i tak, bo nie nałoży się, ogólnie nie wolno nakładać farbę na farbę, to powinna być zerwana cała farba, zgipsowana ściana, to żeby ściana chociaż była równa, że jak będzie się malowało, żeby nie było widać. No wiadomo, że ściany są krzywe, w każdym domu jest. I tak kiedyś się budowało, a teraz nie wiem jak. Widzicie, coś takiego trzeba całą, wszystkie ściany. W tą, tutaj muszę jeszcze wszystko. No i teraz no, muszę jeszcze zrobić, bo tu pękło, po całości widzicie dokładnie. I tutaj. To będę musiał wszystko zrobić na spokojnie. Staram się to ogarnąć. A, jeszcze informacja dla was, bo tutaj dużo pisze mi na fejsie, że za pozdrowienia mamy pieniądze dla wyremontowania mieszkania. Nie. To tak, to jest, to nie o to chodzi. Bo tu każdy twierdzi, że za pozdrowienia robią remont. Nie. Remont już bardzo dawno miało być tutaj zrobiony. Ale staramy się, mamy gipsy, mamy to, mamy farbę, wszystko już przygotowane, bo już kiedyś to kupowałem. I teraz zaczynam wyremontowywanie. No czyli tak jak mówiłem, no sufit cały zerwać, wszystko, bo tu kiedyś zalało. Już widzicie tutaj cały ten, będę musiał to zgruntować wszystko. Tak właśnie będzie, tak będzie wyglądał nasz nowy pokój, który będzie przeze mnie wyremontowany. No i przy okazji mamy ładny widoczek.
No takie mamy mieszkanie, a to, że mieszkaliśmy na wschodzie, to już nie istnieje tam, po prostu tam stąd się wynieśliśmy, bo tam był wilgoć, smród, jak ktoś do nas przychodził, do nas ze znajomych, to też stwierdzili, że jest smród, że jest wilgotne, bo tam nie ma ogrzewania w ogóle. To mieszkanie jest trefne, czyli prąd jest na lewo, wszystko jest prawie na lewo, to płaciliśmy 600 zł nie wiadomo za co ogólnie. Nie wiem, chyba za to mieszkanie, które to jest zdatne tylko <laughs> do oddania do miasta Łodzi, bo to faktycznie nie ma ogrzewania. Latem to było jeszcze fajnie, a zimą to trzeba było grzaniem grzejniczkami, żeby chociaż ciepło było. Co z tego, że się nagrzeje, jak 2-3 godziny się nie nagrzeje, jest taka piździówka, że <laughs> lepiej nie mówić. No i faktycznie dobrze, że stamtąd się wynieśliśmy na dobrą korzystością, bo tu mamy, tak jak pokazane było wszystko, że będzie wszystko wyremontowane. No i tutaj na przykład płacimy tylko 300 zł, wszystko. Chyba jest duża różnica. Chyba jest duża różnica 600 a 300 zł chyba. Chyba tak. Za 600 zł nie wiem, co to było za mieszkanie. <laughs> Trefne, bo to jest bardzo trefne było, bo nie było z właścicielem podpisane umowy, tylko tak słownie. No i no tak, taki finał się zakończył, że stamtąd się wynieśliśmy. No a tu mamy 300 zł i wszystko jest nasze. Pozdrawiam i miłego dnia życzę Wam. Elo.